Cześć, witamy na kolejnym treningu. Dzisiaj potrenujemy sobie troszeczkę inaczej. E, przed nami trzy ćwiczenia. Ćwiczenie numer jeden. Przechodzimy sobie do składu i przez piętnaście sekund wykonujemy sobie przeskoki przód, tył. To jest troszeczkę trudniejsza wersja. Łatwiejsza, dokładaj, dokładamy wstanie, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. A jak chcemy sobie to utrudnić, cały czas jesteśmy w dole. Hop, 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 hop. I to jest nasze pierwsze ćwiczenie. Wykonujemy je przez piętnaście sekund, dziesięć sekund przerwy i tak trzy razy. Zaczynamy za cztery, trzy, dwa, jeden i start. piętnaście sekund. Hop, hop, góra. Hop, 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 góra. Albo hop, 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 hop. Zewnętrzne krawędzie stóp równolegle, kolanka nie wychodzą przed kolana, yy, przed śródstopie i luz. dziesięć sekund przerwy, wdech, wydech. trzy, dwa, jeden i start. Druga runda. Hop, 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 hop. Nisko, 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 nisko. Jeszcze pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. I ostatnie podejście. trzy, dwa, jeden i start. Hop. Oddychaj, oddychaj. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i luz. Ok, dwadzieścia sekund przerwy. Przechodzimy do podporu i nic więcej, tylko trzymamy podpór. Dłonie pod barkami, nóżki troszkę szerzej rozstawione i głowa patrzy w podłogę. Ustawiamy się. czterdzieści pięć sekund. trzy, dwa, jeden i start. Napięty brzuch, pośladki i trzymamy. Bioderko nie jest niżej, nie jest wyżej niż linia kręgosłupa, napięty brzuch, barki przetoczone. I oddychaj. Jeśli potrzebujesz, zrób sobie przerwę, kilka wdechów i wracasz z powrotem. Jeszcze dwadzieścia sekund. dziesięć. Jeszcze pięć. trzy, dwa, jeden i luz. Ok, dwadzieścia sekund przerwy. Przed nami ostatnie ćwiczenie z zestawu. Stopy blisko siebie, nisko na nóżkach. Przyspieszamy, piętnaście sekund i dziesięć sekund luzu. Tak trzy razy. Jeszcze dziesięć sekund.
Proste plecy. Trzy, dwa, jeden i start. Zaczynamy. Hop. I przyspieszamy. Trzymaj tempo. Kolano w kolano, wąsko nogi. Już pięć sekund za nami, jeszcze chwilkę. Dobrze, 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 trzymaj, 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 trzymaj. Przyspiesz. cztery, trzy, dwa, jeden, luz. Luźnij nogi. pięć sekund przerwy jeszcze. trzy, dwa, jeden i start. Nie kładź pięt. Cały czas pięty są w powietrzu. Patrzymy na palca, proste plecy. Jeszcze chwilkę. Trzymaj, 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 trzymaj. I luz. Ostatnie podejście i będzie minutowa przerwa. trzy, dwa, jeden, start. Hop. Ostatnie piętnaście sekund. Patrz przed siebie. Jeszcze chwilkę. Trzymaj, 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 trzymaj nisko na nogach. pięć sekund. trzy, dwa, jeden i luz. Minuta przerwy. I zapraszamy, runda numer dwa. Przechodzimy do składu. trzy, dwa, jeden, czas, start. piętnaście sekund. Hop, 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 hop. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Dobrze. Elegancko. Już dziesięć sekund za nami. Czas szybko leci. trzy, dwa, jeden, luz. Okej. Powietrze, dziesięć sekund niecałe przerwy. Jeszcze pięć. Prostuj się, przetocz barki. trzy, dwa, jeden, czas, start. Hop. Jeszcze chwilkę. Trzymaj, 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 trzymaj. trzy, dwa, jeden, luz. Rozluźnij nogi. I ostatnie podejścia.
pięć sekund. trzy, dwa, jeden i start. Zaczynamy. Hop, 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 hop. Nie śpiesz się. Rozłóż siły. Co do ćwiczenia. Chcesz, to przyspiesz. Chcesz, pracuj razem z nami, a jak nie, to zwolnij. trzy, dwa, jeden, luz. Ok, dwadzieścia sekund przerwy i przechodzimy do podporu. Można już sobie przejść do klęku, odpocząć. siedem sekund. Dziewczyny, bardzo trzy, dwa, jeden i start. Trzymamy. czterdzieści pięć sekund. Proste plecy, patrzymy w podłogę. Trzymaj, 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 trzymaj. Napięty brzuch, pośladki. Jeszcze pół minutki niecałe. Trzymaj jeszcze chwilę. piętnaście sekund do końca. Jeszcze dziesięć. Wdech nosem, wydech ustami. pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden i luz. Ok. Przed nami ostatnie ćwiczenie. Przyspieszamy. trzy razy po piętnaście sekund w maksymalnym tempie. Odpocznij. Jeszcze dziesięć sekund. Przytocz barki, proste plecy, przygotuj się, brzuch napięty. trzy, dwa, jeden i start. Hop, zaczynamy, przyspieszamy. piętnaście sekund. Wąsko, kolano w kolano. Dobrze, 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 proste plecki. Jeszcze chwilę. pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden i luz. Okej. dziesięć sekund przerwy, jeszcze dwa razy. trzy, dwa, jeden i start. Hop. Trzymaj, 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 trzymaj. Dobrze, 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 jeszcze chwilkę. Wąsko, krótkie ruchy, szybkie, cały czas na palcach. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. Ok, ostatnie podejście i znów minutka przerwy. Rozluźnij nogi. I start. Hop. Pracuj, pracuj, jeszcze dziesięć sekund. Jeszcze chwilę, pięć sekund. trzy, dwa, jeden. Luz. Ok, minuta przerwy.
Ok, i przed nami ostatnia runda. Przechodzimy do składów. trzy, dwa, jeden, czas, start. piętnaście sekund. Przód, tył. Pracujemy. Proste plecy. Nie łamiemy kolan do środka, też nie idą zbyt na zewnątrz. Równolegle z zewnętrznymi krawędziami yy, stopy. trzy, dwa, jeden, luz. Ok, pierwsza runda, jeszcze dwie. Rozluźnij nóżki. pięć sekund. trzy, dwa, jeden i start. Hop. Rozluź siły, oddychaj. To jest ostatnia runda, więc można delikatnie podkręcić tempo. cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, luz, super. I ostatnie podejście do tego ćwiczenia. pięć sekund. Proste plecy. trzy, dwa, jeden, czas, start. Hop. pięć sekund. trzy, dwa, jeden i luz. Ćwiczenie numer dwa. Przechodzimy do klęku i odpoczywamy. Podpór przodem. trzy, dwa, jeden, start. I trzymamy. Hop, czterdzieści pięć sekund. dwadzieścia sekund jeszcze. piętnaście. Końcóweczka, trzymaj, wytrzymaj do końca. Nie puszczaj, dziesięć sekund. Jeszcze pięć. trzy, dwa, jeden i luz. Ok. Przed nami ostatnie ćwiczenie. Przyspieszamy. trzy razy po piętnaście sekund. Wydech.
Jeszcze dziesięć sekund. Przetoć barki. Długi wydech nosem, długi wydech ustami. Uspokajamy organizm. cztery, trzy, dwa, jeden i start. Przyspieszamy. Hop. piętnaście sekund. Pracuj, pracuj, pracuj nisko na nogach. Patrz przed siebie. Proste plecy, łopatki przetoczone. Ok. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. dziesięć sekund. Jeszcze dwa podejścia. Dosłownie pół minuty, pół minutki efektywnej pracy. trzy, dwa, jeden i start. Hop. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeszcze dziesięć sekund. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Krótkie oddechy. Jeszcze pięć, trzy, dwa, jeden. Luz. Ostatnie piętnaście sekund na dziś. pięć sekund. trzy, dwa, jeden i start. Hop. Trzymaj, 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 trzymaj. Jeszcze dziesięć. Proste plecy. Przyspiesz. Trzymaj do końca. trzy, dwa, jeden i luz. Ok. Pamiętamy o rozciąganiu. Dziękujemy Wam za dzisiejszy trening. I jak zawsze zapraszamy do lajkowania, udostępniania, subskrybowania. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.